W spektaklu 50 słów w reżyserii Waldemara Zawodzińskiego gram Adama, faceta. W ogóle uważam, że to jest taki bardzo uniwersalny spektakl i to nie jest banał, to znaczy to jest spektakl, w którym większość par ze stażem, może niekoniecznie dziesięcioletnim, tak jak my, ale z kilkuletnim na pewno się odnajdzie, ponieważ uważam, że ten festiwal wzajemnych deficytów, pretensji, lęków, braków, niedopowiedzeń jest tak bardzo uniwersalny i te reakcje na spektaklu każdorazowo udowadniają nam, że ludzie, którzy są pary, szczególnie tak bardzo reagują na te rzeczy. Ta jakby sinusoida tych różnic pomiędzy nawet takimi rzeczami jak męskie, żeńskie, to znaczy jak to, czego mężczyzna gdzieś oczekuje w związku i jak odczytuje pewne sygnały od kobiety, jak kobieta, to jest tak bardzo uniwersalne i tak wszędzie moim zdaniem, że właściwie mówiąc o mojej postaci mogę powiedzieć o facetach w ogóle. Natomiast Adam rzeczywiście ma pewne grzechy na sumieniu, ale bardzo kocha swoją żonę i staram się grać to, że naprawdę bardzo ją kocha, Marysię Seweryn, czyli Lenę. I gdzieś tam ten wieczór jest dla niego najważniejszy w życiu, to znaczy rzeczywiście jest kulminacyjny. Do tego wieczora mają się pewne decyzje, zapaść pewne ważne decyzje, także obserwować możecie w spektaklu naprawdę bardzo ważny wieczór. Jest śmiesznie, jest strasznie, jest wzruszająco, mam nadzieję, jest też brutalnie momentami, jest ostro, jak chyba w każdym, może nie w każdym, ale w wielu, wielu związkach, w wielu rodzinach.